Siemanko, z tej strony battruss, a ja was witam na takim Skyblock razem z Guzikiem i Siprionem.
Dokładnie to jest Single Block Challenge. A co to jeszcze?
Może być. Dobra, Guzik, przedstaw się. Cześć. Powiedz.
Ale fajnie się...
Dobra.
Cześć. <laughs>
No. I tak sobie gramy na Survival Blocks Challenge.
O. Podzieliliśmy tą mapkę, zrobiliśmy na takie trzy skrzynki. Powinna być jedna, ale są trzy. Każdy ma te same przedmioty i co, no to zaczynamy.
No.
Tutaj mamy zasady, które pewnie będą w opisie. No i tyle.
Tak, będą w opisie, spoko, dobra, zaczynamy. No, spoko,
No. Zaczynamy.
zaczynamy w trójkę. Ludzie. Dobra, woda. Ej! Mam lagi, dobra. I have lag.
Ale ja za 10 minut kończę! Ciszej tam.
No, tak troszkę.
Troszkę. Okej, biorę.
Ej! Wiecie co? Bo ja sobie zabudowałem ten nieskończone źródełko wody. I nie mam wody teraz. Ej!
No to ja ci później podrzucę, zrobię nieskończone źródełko wody.
Dobra, to póki co się obejdę bez wody. Spoko. A w ogóle coś może powiesz, Siprion, bo to swój serwer.
Drzewa.
Jakie lagi, ja pierniczę, nie, ja nie wytrzymam.
Siprion. Siprion.
Co? Słuchaj.
Dałeś po tyle tego. No nie.
Dirtu.
No i teraz nie wystarczy na źródełko.
A po co cię? I po co taką dużą wyspę robisz?
Nie czepiajcie się.
Nie źródełko, tylko ten.
Na generator kobla.
No bo muszę nie.
Ja rozumiem, nie? Tylko że patrz, możesz zrobić tak, że weźmiesz sobie
Ale ci przerywa.
nalejesz wody, zejdziesz na dół i od dołu pozbierasz tą ziemię. To jest logiczne. Ja tak samo zrobię.
A mi wystarczy na luzie. Jeszcze mam w zapasie.
Okej. I schodzimy w dół. Tak sobie wleję wodę raz.
Tak, epic fail był na początku.
Trzy. No, do góry, do góry, do góry, zanim zamarznie. Uff, dobra, dobra.
Ale ja mam teraz lagi, masakra. Wcześniej to miałem w ogóle krystal. Masakra, ludzie.
Dadu, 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 dadu.
No. Tylko żeby mi sadzonka wypadła.
Uważaj, bo ci nie wypadnie, mówię ci. Ej, nie, strasznie mało mówimy, trzeba się rozgadać.
Hmm?
Ludzie, helpujcie. Helpujcie i mówcie coś.
Jestem zajęty pracą.
Co? Ja tu
Jestem zajęty.
No, trzeba, mów więcej.
drewno kopię, tak? Ja kopię drewno. No właśnie, i jeżeli film wam...
No ja też. No ja teraz liście kupię. Ja liście... Ej, ja kupię liście.
Może inaczej.
Kopiesz liście, spoko, dobra.
Kopię liście. To smacznego. Słuchajcie.
Jest, sadzonka wypadła.
My tu nagrywamy i ponieważ mamy krew, to damy łapkę w górę. Jeżeli macie krew, też dajcie łapkę w górę. Zobaczymy ile krew.
Co macie? Krew?
Zobaczymy, ile nas będzie.
<laughs>
<laughs>
Spoko. A teraz się Buraszek powinien odezwać, że braki walnięte. A spoko.
Ja nie mam.
A czego nie masz?
Co? Mam sadzonkę!
A ja sobie zrobiłem zamiast kilofu, zrobiłem sobie siekierę, więc brawo ja.
Congratulations.
Thank you. Jeny.
No nie ma za co, nie ma za co. Spokojnie, nie ma za co. Czy ja tam widziałem szkło? Nie, miałem z widy.
Ja jest widy. I to dobrze.
Czy ja przedtem zrobiłem drzewo?
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, skąd się zabrał to drzewo u ciebie.
Ja tu drzewo kopię. No to takie pytanie. Czy ja zrobię drzewo?
No. Ja zrobię skrzynkę.
Kopię skrzynkę. Nie, to jest bardzo...
O jest, kurde.
Really gratulation.
Co?
Dwie sadzonki mam.
Brawo.
No nie, jedna spadła.
Już sadzonki, nie, cieszmy się po prostu, cieszmy się. Nie.
To ja miałam 3 bloki i mi wypadły dwie...
A nie, nie spadła. Jest, mam dwie sadzonki. No cieszcie się, bo jak wam zabraknie, to wam dam.
O, dziękujemy.
Wątpię, ja mam 4, więc mi nie zabraknie. Chyba że ktoś do mnie przyjdzie i specjalnie mi zniszczy, więc...
No nie wiadomo kto.
<laughs>
Ale oczywiście mamy tutaj też taką zasadę, że nie przychodzimy do siebie.
Przez game moda. Normalnie, normalnie można.
Nie, w ogóle nie przychodzimy, bo to jest coś takiego jak Blow VS Mandzio, czyli będziemy się strzelać z łuku i w ogóle i... No, możemy być dla siebie chamscy.
No, czyli normalnie. Ale pamiętaj, że mi obiecałeś nieskończone źródełko wody.
Nie. Można sobie mieć ten... Spokojnie, będziesz miał nieskończone źródełko wody.
Tak, bo jak nie, to by było nagranie od początku, przez te 2 minuty. Good.
Albo po prostu się wytnie ten moment.
Albo się po prostu teraz przycheatuję.
A jeżeli jednak to obejrzeliście, to znaczy, że moment nie został wycięty i wszystko było tak jak trzeba.
Jeśli.
Ojojoj, woda mnie zrzuci. Dobra, jednak nie. No, Jezu.
Brawo, Siprion. A guzik, ja tam u ciebie.
Brawo dla mnie.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Oj, oj, oj. Co to było, co?
Bra.
Ja słucham, co to była?
Ej, nie ma! Ej, umawialiśmy się, że nie ma.
Co to była za komenda?
Ej, nie ma czegoś takiego, umawialiśmy się.
Time set 0.
Dobra.
Ej, czemu wy jesteście tacy chamscy? Wy żeście się pierwsi z kapy, to wy musieliście zrobić.
Ale co? Ja tylko to zauważyłem.
Ja to wiem.
Nie mówię, tak myślę, no sobie tak popatrzę na Cypriona.
Nie! Woda nie wypadła z tego.
Poczekajcie, Ręczak, Rezi, tak zwany, do mnie pisze.
No to można przeczytować, co ty człowieku. No tak zwany Rezi, tak zwany Manio, może do niego zadzwonisz.
Co nie?
No może...
Tak, zadzwonię, jasne, tak, jasne, weź.
Kurde.
Żeby ludzie tu skupiali.
Ej! Muszę mieć game moda.
Tak?
Ej, Bartosz, muszę mieć game moda.
No przeczytuj sobie ten, bo jak się nie wypadło z lodu, to znaczy, że coś jest nie halo.
No i wziąłem drugi lód i znowu mi nie wypadło. I muszę ten...
A kilofem spróbuj, ja zawsze kilofem rozwalam na przykład.
Cheaterze, tylko lód bierzesz, nie.
Dy.
Lody.
Sorki, teraz może być czarny ekran przez chwilę i mogę sobie przeczytować, więc wiesz, nie ma tematu.
Dobra, ja już mam 20 ziemi, czyli jestem na plusie, bo ja tu mam wszędzie drewno. Prawie.
To ja mam 20... Ja mam 23 koble drewnianym kilofem, więc wiesz.
Jest sadzonka.
Siprion, woda ci gdzieś schodzi.
Wiem, w dół.
What? Dobra, dobra, tylko żeby teraz... Ej, patrzcie, <laughs> tylko żeby teraz nie... Tylko jak się teraz nie zrobi lód, to spoko. Oby.
Ej, patrzcie na mnie.
Nie!
Patrz.
Nie! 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 Nie!
Włączaj game moda.
Nie!
Płyń do góry! Może woda ci nie zamarznie, może.
Dziękuję.
No ej, no ej, no z kim ja gram? Patrzcie, co za cheaterzy.
Ale co ja...
Piszcie, że, nie wiem, piszcie, że oni nie wiem, oni cheatują, tak nie wolno.
Dobrze, jak wolisz. Dobra, nie, nic, dobra, lecę, ręce do góry, teraz kamerka.
Piszcie, że ja jestem sprawiedliwy. Patrzcie, ja tu coś napiszę, to jest mój nick, piszcie, że ja jestem sprawiedliwy, oni nie.
Nara, no to nie, nic. No wypadłem poza mapę, co chcesz ode mnie?
No i przynajmniej spadł. No i widzisz, sprawiedliwość.
Sprawiedliwość! Nie.
Ej, śmiałbym cię, jakby ci zamarzła woda, Siprion. Nie, Kuprion.
Kuprion, jeszcze lepiej.
Cyprian, to jest raz.
No prawie pół staka. Ej, nie, ja teraz sobie robię tak, żeby mi nie zamarzło nigdy.
No patrzcie, patrzcie państwo.
I game moda sobie wyłączę.
Ja tu mam już dwie wysokie drewna tej samej wielkości.
No na pewno, na pewno.
Siprion, zabije cię.
Tak nie wolno, nie możesz, nie dasz rady. A i tak raczej w pierwszym odcinku nie wyczaimy łuków, bo skąd?
Mamy 12 tego stringów, a wystarczy, że pół serwera pójdzie spać.
Pół serwera. Trzy osoby, pół serwera.
To dwie osoby wystarczą. Dobra, ja sobie robię łuk. Ale skąd zabrać strzały?
Co rób? Ciekawe, gdzie będziesz miał strzały i skąd.
Nie czepiaj się mnie.
I co chcesz? A dobra, to wy. To co wy to piszecie, ty?
Ja nic, właśnie zobaczyłem, że ktoś mi coś napisał.
Nic się nie da, Kuba, wcale nic się nie da, nie.
No nic się nie da, no.
<laughs> No, zobacz, co ja zrobiłem, zobacz.
I co, teraz będzie czarny ekran?
Ja tu mam dużo drewna i ja mogę sobie zrobić normalny stąd generator. Ja nie wiem, jak wy gracie.
No bo ty jesteś dziwny.
Nie, ja po prostu jestem kosmitą, który wszystko potrafi.
Ja już sobie zrobiłem.
No.
To myślisz, że tego o tym się nie skapnij?
Guzik, ja już sobie zrobiłem, teraz sobie robię na drzewka.
To wszystko wiem, że jesteś kosmitą.
To jest normalne akurat. Ej, Siprion, szkoda, że nie byłeś na tej wodzie.
No nie, wielka, po prostu żałujcie.
Ej, trzeba było przeżyć noc. Guzik, trzeba było po prostu przeżyć.
Macie mnie żałować. Dobra, mam dwie wysepki, jedna większa, druga mniejsza i co ja mam tu zrobić teraz? No nie wiem.
No nie wiem.
<gasps> Jabłko wypadło. Dobra, ja już odzyskałem całe 32 ziemi, ja tam nie wiem jak wy.
Skąd je masz?
No, stąd, że ja, zobacz, ja tu mam całą wysypkę z drewna. Hello?
A ja mam większość... Ja teraz sobie to będę zamieniał na kobla.
Ej, co ty tam na game modzie robisz? Co ty tam na game modzie robisz?
Co?
Ty, co ty na game modzie robisz?
No ja tylko, że ja sobie w wodzie pływam.
No Kuba sobie teraz niby na game modzie, ale co nie, to teraz...
A dobra, nie, ja nie widziałem wody, tak mi woda tu zniknęła, nie? Ja wody nie widziałem i tak w powietrzu byłeś.
No, na pewno, na pewno. Mhm.
Nie, to było dziwne.
A ja sobie teraz wszystko zamieniam na kobla.
Przeprosiłbyś mnie przynajmniej, że mi wierzysz.
Ciebie wystarczy?
Siprion, masz teraz...
Nie wystarczy. O, wpadło mi drewno.
To twoja wina.
Siprion, masz teraz przeprosić guzika.
No, przepraszam, naprawdę. Właśnie, wy też w komentarzach przepraszajcie go, przepraszajcie mnie i oczywiście
Tak, od ciebie, tak, od ciebie.
Się obrażę.
znowu moja wina.
Tak, znowu twoja wina.
No właśnie, on się obrazi i więcej odcinków nie będzie. I co? I co wtedy?
A teraz tak wszyscy, jej!
I zrobi nam się smutno.
Nam? To ty żeś go doprowadził do
Uh-oh.
Nam się smutno zrobi.
takiego stanu.
No, moja mączka kostna! Ej, wywiało moją Wywiało moją mączkę kostną.
Uh-oh. Uh-oh, uh-oh,
Ej.
Jest!
uh-oh, nie! Moja woda!
Nie twoja. Już nie.
Już nie.
Moja.
Mhm. Siprion już tak, Siprion już gada. Już nie.
Bartosz, zrób cięcie, bo ci coś muszę powiedzieć.
Okej, teraz nie będziecie nic widzieć.
<laughs>
Guzik miał game moda. <laughs> Nie żartuję przecież. No i mi się lawa rozlała w tej chwili.
Kontynuuj nagrywanie.
Ja już kontynuuję.
No właśnie.
Ja kontynuuję, co chcesz ode mnie?
Kontynuuję. Ty, jak to oszukujesz, weź, ja nie wiedziałem. Nie, to się nie liczy, ja stąd wyjdę, nie. Weź się,
O, moja woda.
Ej, Siprion, ty masz
wy
Moja,
całą wysepkę.
oszuści, nie.
moja, moja woda.
Nie, wy oszuści, ja nie mogę z wami po prostu.
Ale co?
Dobra, wchodzę. <laughs>
Nie widział nas i od razu... <laughs> I teraz cały serwer wychodzi, dobra, to ja też. Nie, bo IP nie podam.
Ej, no wracaj, no.
Ej, no, no, właśnie no.
Może przecież podać. Ej, co jest?
Nie?
Co jest?
Nie!
Co jest?
Czemu ty giniesz w ogóle? Czemu ty stoisz w drewnie, w środku drewna?
No właśnie nie wiem.
Co to miało być? O, już jesteś.
O.
Może byś sobie dał game moda od razu.
Brawo, brawo dla ciebie, brawo!
Ale co, bo ja ciebie nie widzę.
Brawo!
No co, widzę wodę jak spływa, a tam <laughs> guzik. Kolejny raz, ej, nie ma. Nie ma guzik.
A ja jako jedyny jeszcze nie zginąłem. Wy już macie co najmniej dwie śmierci każdy.
Ja mam jedną i się mnie nie czepiaj.
Bo wy tu creative cały czas włączacie, a tak nie wolno.
Tak, ja miałem raz włączonego creative'a, to żem go wyłączył.
Dobra, już nie będę.
Mam pytanie, czemu tam masz lawę? Jak ty w ogóle te źródełka robisz?
Ej, bo ja rozwaliłem sadzonkę i mi nie wypadła.
No. Ja bym już dawno miał źródełko, tylko że no, Siprion tam.
Co ja, co ja, co ja?
Tak, Siprion powiedział, że to będzie Skyblock na hardzie i dał nam mniej tego.
No, dużo, dużo. No właśnie.
Ziemi.
Mniej drewniaka. Mniej drewniaka.
Nie ziemi, człowieku, to jest co innego.
I tfu, ziemniaka, ziemniaka. O, ziemniaka.
Ziemniaka, od razu, ziemniaka. Ja gonię mojego dirta.
Ziemniaka.
Dirt mi spadł.
Ziemniaki są dobre.
Dziękuję za ten komentarz.
Jak zupa.
Wiesz, że ziemniaki to zupa, tylko że one oszukują.
Jabłko to zupa. Ale się dzisiaj dużo...
Zupa to ziemniaki.
No.
O ja, co ja robię? Robię z drewna i wylewuję na to lawę.
No tak samo jak Siprion.
No cóż, na kilka kobli by ci wystarczyło.
No.
Kilka.
No, super.
A ja przez cały czas jadę na drewnianym kilofu, bo mi się nie chce robić kamiennego. Super.
Ciekawe, czemu ja mam tyle. Co? Dziwne.
No dziwne.
A, to chyba przez Sipriona, ale nie pamiętam. No chyba
Co ja znowu, no?
dużo.
No, już wierzę znowu, już wierzę znowu.
Miś masło.
O.
Będziesz wielki.
Mhm.
<gasps> Woda mi zamarzła.
Jem cukierka, będę mniejszy.
Ej, no woda mi zamarzła. O, dobra.
A szkoda, że żeś nie spadł.
Dobra, już jest.
Byłoby 1, 1, 1, 1, 2. Guzik już ma dwie śmierci. Tak, te co żeś wyleciał też się liczą. Mój dirt!
Co, ja wyleciałem? Gdzie?
Mój dirt, mój dirt!
Kiedy?
Mój dirt! Ej, nie no, nie wyrobię się. No,
Brawo, brawo, dobra.
Siprion oszukuje.
Czemu ja oszukuję?
Siprion ma cheaty.
Nie mam. To jest po pierwsze. Ewentualnie Optifine'a, ale to jest jedyne.
brawo ja. Hehe, zdążyłem! No nie.
No tak, ja mam tylko Optifine'a.
Wcale, że nie. Przecież widziałem, że wylałeś wodę.
Już wystarczy. Gdzie?
Ale co?
I zamarzła, no to ja lód rozwaliłem, no to co ja miałem zrobić?
Nic.
Do dupy.
Ale w pierwszym odcinku w sumie nie zrobiliśmy nic konstruktywnego. Przynajmniej na razie.
Znaczy ja bym zrobił, no ale cóż, no Siprion.
No ale cóż, no to miał być hard, to miała być ciężka praca. To wszystko mieliśmy zdobyć bardzo ciężką pracą.
Mhm.
Ale nie da się, jak ty dałeś tyle tego, a miało być 60.
Da się, Kuba.
A zobacz, a ja tu mam wszystko z drewna i ziemię mam u góry. I co? I co? I
No ja chcę zrobić w końcu pierwsze ten osiągnięcie. Znaczy no zadanie, no.
A kurde. Hehe, będę miał czarny ekran przez chwilę.
Ale nie mogę.
Ech.
ścitowałeś, co? Co ty tam ścitowałeś?
Co ja?
No, ty battruss, ty battruss.
No ja. Ja żebym sobie dał F11, a na tym programie co ja, to jak się da F11, no to nie nagrywa ci.
Coś dziś robi.
No czarny ekran, a jak myślisz?
A, bo ty chciałeś dać F11. Dobra, to ja też sobie dam. No, teraz jest pięknie.
Tylko że ty akurat nie nagrywasz.
Teraz nagrywam.
Tak?
Aha, fajnie, Bartosz, czyli ty w ogóle nie nagrywałeś?
Nie, nagrywałem.
Ale dalej nagrywasz?
No dalej, co ty człowieku, spoko jest, o mnie się nie martw.
Czekaj, nagrywasz czy nie?
Nagrywam.
Okej.
A już tak myślał.
Nie, ja w to nie gram.
Dlaczego? Co się stało?
I tutaj zrobimy krótkie cięcie.
Dlaczego?
Bo ja oczywiście spadłem i straciłem wszystko. Tak więc tu zrobimy pierwsze cięcie. Znaczy już kolejne.
No kolejne. Ja sobie tak zrobione.
Zrobione?
Guzik.
Kurde, straciłem wszystkie rzeczy. Ja z wszystkim byłem.
Guzik.
Bo kurde.
Dobra, możesz sobie zabrać tego, możesz sobie zabrać dirta. Okej?
Fuck.
Ale lecisz.
Ej, ale kurde, Siprion miało być tyle, ile miało być.
No dobrze, no to ja wam dam jeszcze trochę tego dirta, no.
Mi wystarcza.
Tam se wezmę. Nie wierzę ci.
Ja już mam, więc o mnie się nie martw. O kurde.
Kurde, no tyle rzeczy miałem. Nie, ja nie ufam temu systemowi.
Brawo, Siprion, brawo. A zaraz...
Najpierw wiaderko.
Ej nie, teraz będzie... Wtedy jak każdy dead będzie napisane jego śmierć. Ja już dedłem w tym odcinku raz, Siprion raz, bo tamte się nie liczyły. A guzik dwa razy.
No wiem, bo ja nie mogłem pojawić się u siebie, no to...
Tak tepnąć, mianowicie.
Ja byłem bez szans.
No co?
No dobra, możesz wznowić.
Guzik? No ja już zrobiłem!
Nie!
Ja tutaj nagrywam, przez cały czas! Człowieku! <laughs> Najwyżej się wytnie potem.
I damy mod 0 i jest dobrze. No jest dobrze. No.
Okej, już.
Dobrze.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
No już. No czemu nie?
Zapomniałem wziąć dirta.
Jezu! Brałeś. Weź, on cheatuje, ja jestem pewien. On chciał sobie wziąć dirta i mówi, że zapomniał dirta.
Tak, to ja mam jedno wiaderko wody i czekam na drugie od siebie przez cały czas. Ale sobie jeszcze go nie przeczytowałem.
Wiesz?
Okej. Możemy nagrywać.
Ja już nagrywam!
Skończyłem cheatować.
Ja przez cały czas nagrywam, ja nie robiłem żadnego cięcia.
Co ty Jaki debil. Ja nie nagrywam już z wami.
To po prostu to wytniesz.
No ja wytnę, spoko! O nie, no. To ja się teraz pożegnam z serwerem. Albo mi lagnie, ale no. Co? Tak, Skype się wyłączył. Normalne. No.
Kto?
No ja! A jak myślisz?
Czyli kto? <laughs>
Czyli ja, czyli battruss. Czyli ten, któremu zawsze internet pada w ostatniej chwili.
Czemu?
Jej, cieszymy się.
Czyli teraz ci padł internet?
Tak, teraz mi padł internet.
No ale nagrywasz dalej?
Tak, nagrywałem, ale teraz będzie cięcie pewnie. Tak, słysz...
Pewnie na pewno.
Tak, pewnie na pewno będzie cięcie, słyszycie to dobrze.
Bo jakbyś pokazał IP, to każdy by teraz zaczął wbijać, bo oczywiście on będzie cały czas otwarty.
Przecież...
Tak, cały czas zapraszamy na serwer, IP było pokazane, ale będzie zakryte.
Ej. Ej, ale przecież czekajcie, może być IP pokazane.
Nie, nie może.
Bo... Może być, bo...
A w sumie może, bo whitelistę mogę zrobić.
A to whitelist to spoko.
No ale nie tylko, nie? Ale może przecież nie znają naszej sieci Hamachi.
To nie ma Hamachi, ja tutaj nie mam Hamachi, wbiłem.
A w sumie.
Aha.
No właśnie.
Sadzonka.
Ale tak czy...
Ha!
Ej, Siprion, zrobisz whitelistę?
No zrobię.
Nie, no.
To zrobię.
Woda mi zamarzła. Okej.
A ja nadal kopię drewnianymi rzeczami.
Ja nawet kobla nie mam, nie? Hura ja.
No bo wiesz, ty jak sobie robisz wszystko z drewna, no to nie ma jak zrobić tego.
Czy ja sobie robię wszystko z drewna? Nie, nie robię wszystkiego z drewna. Ty oszuście, ty jeden, ty.
No dobra, jeszcze wodę żeś sobie wylał, dziękujemy. Wiesz, że ja się tam do ciebie w nocy przejdę i zabiorę ci twoją wodę?
<laughs>
Nie, nie przejdziesz, nie zdołasz.
Nagrywasz? Nagrywasz?
Nagrywam, nagrywam.
Nie zdołasz do mnie przejść.
No, dziwne, że na serwerach jest
Zdołam.
Ja zabiorę tą wodę, zanim tu przyjdziesz.
weselej niż na singlu.
Ja zabiorę ją.
Co?
Proszę, zabrałem wodę, teraz już tu nie przyjdziesz.
Ja mam 8 kobla. Mogę wszystko.
Wiecie co? Brawo dla mnie. Zamiast wziąć wodę w wiaderko, to ja ją drewnem zastawiłem.
Tak,
Chociaż jaki ja mam piękny dom. Mam wieżę obserwacyjną nawet.
No spójrzcie, że tutaj leży drewno, na którym była woda, no. No po prostu nie mogę.
Ale wieża obserwacyjna. No to ja też nie mam wody, więc witaj w klubie, pożyczymy się od guzika. Spoko, co nie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy.
Właśnie wam pokazuję fakt.
Okej, teraz też będę miał wizję obserwacyjną.
Jest! Ile macie sadzonek?
Ja dwie, nie, trzy.
Ja 4.
Ja mam 5.
Ja mam trzy.
Nie.
Trzy i jedną fapcę. Ale tutaj mam na tego, na wzrost roślinek. Jej.
Jak się robiło drabinki? <gasps> Tak się robiło drabinki.
Ej, wy wiecie, że my już nagrywamy prawie 20 minut?
No wiem.
No spoko.
To się zrobi part 2.
No
No
Nie, dobra.
właśnie.
ty podzielisz, ja mogę normalnie.
Tylko właśnie, odcinki będą raz
Raz u mnie, raz u guzika. W uproszczeniu.
u Batrusa i raz u pana Guzika.
Mr. Guzik.
Dziękuję.
Co to jest?
Ciasteczko.
To ja teraz będę szamał chipsy. Takie malutkie.
Zawsze jakieś.
Wiesz, można się zmęczyć, jak się gra. Jak my na Skype'ie już jesteśmy.
No co?
Patrzcie się, ile my na Skype'ie już jesteśmy.
No, godzinę i 3 minuty. Z serwerem kombinowaliśmy 12 minut, żeby była mapa.
No.
Hmm?
Ty, my tu wcześniej byliśmy z Guzikiem, tylko ty kazałeś od nowa.
Ej. No właśnie, ja już mam godzinę i 36 minut.
No, sorki. No, przepraszam was.
I jeszcze się przedtem rozłączyłem po 44 minutach.
Nie, ja mam jeszcze godzinę, bo ja się nie rozłączyłem ze Skype'a, ale mi po prostu rozłączyło Skype'a i dołączyło od nowa. Tak, każdy teraz pisze, mam mega internet.
Ja tu będę miał piękną wieżę obserwacyjną, z której będę ich z łuku brał.
A w ogóle ten, no zasady będą w opisie. Masz mega wieżę.
Co już ja mówiłam oczywiście, że na początku.
Tak, tylko że guzik.
Mega internet, brawo. <laughs>
Ale co? <laughs> Dziękuję. <laughs> Nie, to jest normalne.
Tak, to jest normalne, po prostu wywalacie, to jest normalne.
Nie, jak ktoś oglądał mój odcinek kiedyś tam, to... Nie ma. Spoko, dobra. Nie ma. Nie ma za co. Podziękowania. A ja sobie robię domek. Idzie mi to, co wy mówicie, ja sobie zacznę robić domek.
Drodzy widzowie, to też jest seria coś w stylu też interaktywnie, więc będziecie mogli nam podawać zadania, które my będziemy starali się wykonać.
Ten od razu drodzy widz.
I proszę, trudno, i proszę róbcie to, twórzcie te zadania Tak?
Ale ci mikrofon trzeszczy!
Żeby dla każdego było inne, na każdy odcinek.
Jakby ktoś napisał komentarz, możesz, wiesz co, możesz na drugim koncie napisać, albo komuś, nie, podeślemy komuś linka, żeby napisał. Okej? Żeby było.
Łyse baby, łyse baby.
Every no. Dawaj, śpiewamy.
Cicho mi tam. Patrzcie, jaką ja mam wieżę przed wami piękną. Patrzcie.
Oślepłem! Nie, za brzydka.
Wow. Dobra, przestańcie pisać tutaj, tak?
No kurde, ja nic nie mówię, ale my mamy już dosyć dużo. Ale spoko, ja się nie czepiam.
Tak w sumie, no dobra, skoro on tu już tyle pisze, no to możemy tutaj zakończyć nasz odcinek.
Dobra, tylko sobie zrobię. No dobra, no to spoko. No ja też bym tak myślał, że na 7.
Boże, guzik.
Nie.
Dobrze, tak więc.
No, to my teraz kończymy. To się żegna.
Dobra, to czekajcie, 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 czekajcie.
I następny odcinek na kanale Guzika.
Następny odcinek na dole. Cześć.
No, trzymajcie się i na razie.
Cześć.